Z tej strony dzisiaj Stefan! No po prostu Stefan, no Stefan. Chcecie, żeby nagrywa takie odcinki, to jest mój pierwszy film. Jeśli oglądacie, to nasze subskrypcje, łapki w górę już nagrywam. A niedługo też może będę miał inny kanał, albo inny, inaczej będę się nazywał. Jak będę się inaczej nazywał, to wiecie, będę wiedział, jak się nazywał? Stefański. Widział, będę się nazywał Stefański. Mam takie motory. Takie. I sobie ciszyłam specjalnie grę. Jeśli chcecie, to idziemy tym motorem. Tak, to, dobra, to, dobra. Widziałem, dobra. Bo tu jadę. Widziałem, muszę się skupić. Widzowie, zasubskrybujcie Dominików 1, Dominików 2 i Sław 2, 8, 1, 5. Widziałem, aż tak? No. No, widziałem na po prostu piękne. Chyba już sprawdziłem, czy tak długo jest na internet. No, widziałem się, przyciemniłem niechcący telefon. Dobra, teraz jesteśmy gotowi. O, tak nie jest na internet, to widzę. O kurde. Ładuj się. Nie to, nie to, nie to. Musimy być szybci. A nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, o kurde. Dobra, idziemy na pełnym gazie. Dobra, jestem w ogóle spóźny tą grę, bo się grałem. I dopiero od teraz na pierwszy raz w życiu nagrywam. W Dominiku 1 no, zagram z nim, Stefan czy ja. No jak będę miał inny kanał albo nowy telefon, to wiecie, jak będę się nazywał, no może drugi raz to powiem, żeby i ktoś, żeby, jak to posunie, to żeby wiedział, będę się nazywał wtedy Stefański. No to będę się nazywał Stefański. Na każdym odcinku to będę mówił. Chlom! Kurde, ktoś chlom czytał, szminka. O kurde.
O, no, zepsułam to. Mamy 7 minut. Czy tam 3 kilometry naprawdę. O.
Nice. No i po nagrywaniu.
Dobra. Dobra. Także to już papa. I to na YouTube.